Cześć wszystkim, tutaj magooonix. Chciałbym was wszystkich serdecznie powitać na moim nowym kanale. Jak można zauważyć po tle związanym z League of Legends. Postanowiłem nagrywać na YouTube ze względu na to, że poświęcam na LoLa dość dużo czasu. Podoba mi się ta gra, jest dość popularna. No i myślę, że wielu z was zainteresują moje filmiki, jak tylko was trochę przybędzie. Więc tak krótko sobie to nazywam się Karol, mieszkam w Wodzisławiu Śląskim, mam szesnaście lat. Teraz chodzę do pierwszej klasy liceum, no i rozpoczynam swoją przygodę z YouTube'em i z internetem. Z LoLem moja przygoda już jest nieco dłuższa, ponieważ gram ponad dwa lata. No i to takie najważniejsze info, co powinniście wiedzieć o mnie. Jak chcecie wiedzieć coś dodatkowo, piszcie oczywiście w komentarzach. Piszcie również, co byście chcieli jeszcze zobaczyć na moim kanale. I inne różne rzeczy, na przykład czy mnie dobrze słychać. Chyba dobrze, nie? No, czy kamerka jest, do-, kamerka jest dobrze ustawiona. I to chyba na tyle. A na koniec chciałem podziękować tym, którzy zostali do końca filmiku. Poprosić o zostawienie łapki w górę, ponieważ to zmotywuje mnie do dalszej pracy. Oraz zostawić subskrypcję, żebyście widzieli, kiedy wrzucę mój pierwszy filmik bezpośrednio z gry w LoL'a. Mam też w planach rozpoczęcie streamów na Twitchu, ale to za jakiś czas, aż się YouTube trochę rozkręci. Mam nadzieję, że tak się właśnie stanie. Więc mam nadzieję, do zobaczenia. Narka.